Proszę powiedzieć, jak wyglądała pani matura?
Moja matura trzydzieści trzy lata temu. Oczywiście o godzinie dziewiątej się rozpoczynała. Biało-granatowo bądź biało-czarno, bo taki był wymóg.
Pierwsze godzinę, półtora przeznaczyłem na sporządzenie notatek, przygotowanie się, a potem już pisałem. Mało nie brakło mi czasu, ale zdążyłem.
Przede wszystkim duży stres. Wylosowałem i na języku polskim, i na matematyce pierwsze ławki. W związku z tym korzystanie z materiałów pozaumysłowych, tak to nazwijmy, było utrudnione.
Po rozlosowaniu numerków, kiedy już wszyscy siedzieli w ławkach, kiedy czekaliśmy na, na pytania maturalne, zdarzyła się przedziwna historia. Mianowicie cała aula w liceum ogólnokształcącym zadrżała. Wszystko się jakby poruszało. Potem dowiedzieliśmy się, że było to jakiś wstrząs związany prawdopodobnie z kopalnią, ale do dzisiaj to pamiętam, że była to, był to taki moment, który uświadomił nam, że, że jak jednocześnie jest kruche życie ludzkie, a z drugiej strony przy jakim ważnym momencie nam się to zdarzyło.
Więc pamiętam, że z polskiego pisaliśmy w ten czas, był czas chyba sześć godzin. Wyszedłem po pięciu godzinach i byłem tak zmęczony, a w śmiesznym miejscu byłem zmęczony, bo mi mięśnie nóg e, e, bolały i tak się zastanawiałem dlaczego. Przez całe pięć godzin to właśnie pod stolikiem to moje <laughs> nogi, cały, byłem tak zdenerwowany, że cały czas właśnie ruszałem nogami. Z tego tytułu właśnie miałem taki e, ból mięśni.
E, na ustnych zdecydowanie lepiej, same piątki, jedna celująca. No na pisemnej trochę gorzej, były czwóry.
Ocena dobra była z języka polskiego i z matematyki też ocena dobra była.
Czyli była pani, była pani dobrą uczennicą.
Tak, oczywiście byłam dobrą uczennicą. Zawsze było świadectwo z paskiem.
Cztery z, niestety z matematyki, czwórkę, piątkę z ustnego z matematyki, piątkę z geografii.
Dobrze, dosłownie i w przenośni, to znaczy większość ocen, dokładnie nie pamiętam konkretnie z których przedmiotów, ale kształtowała się wokół oceny, oceny dobrej. Wtedy, proszę pamiętać, nie było ocen celujących, więc ten dobry chyba był lepszy niż obecny dobry jest.
Oceny ostre będzie tego, ale muszę <laughs> powiedzieć tak, zaraz sobie przypomnę. E, no zaraz z polskiego, no w każdym razie zaliczyłem. <laughs> E, z matematyki na pewno miałem cztery, to pamiętam. Z biologii też cztery, to też pamiętam. A z polskiego zaliczyłem. <laughs> Więc ten, w ten czas ocena była, no trzy, tak, to zaliczyłem w każdym razie. Tak, tak to pamiętam.
Życzę powodzenia i trzymam kciuki za, za wszystkich maturzystów. Pamiętajcie, zawsze pożyczonym piórem lub pożyczonym długopisem, bez tego nie da się zdać matury. Powodzenia.